Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego filmu z serii Projekt Denko. W tym filmiku pokażę Wam wszelkie produkty do, do makijażu, jakie wykończyłam w ostatnim czasie. Opowiem Wam, czym je zastąpiłam, czy którykolwiek z nich kupiłam ponownie i pokrótce je po prostu dla Was zrecenzuję. Zacznę może od baz pod cienie do powiek. Mam do pokazania dwie, które w ostatnim czasie wykończyłam. Jedna to jest moja ukochana baza Lumene, która nie wiem czy nadal, ale niegdyś przez wiele lat była K W C na wizażu. I to jest taka niepozorny, jest to bardzo niepozorny produkt o konsystencji korektora bardziej niż czegokolwiek innego. Ja jeszcze, no nie wiem, czy zdołam cokolwiek z niej wycisnąć, chyba już nie. Może jakąś taki minimalny, dosłownie na parę użyć mi zostało. O, udało się. Ona ma konsystencję takiego cielistego, silikonowego, silikonowej bazy. Troszeczkę przypomina w konsystencji paint pot albo jakiś taki bardziej gęsty korektor w cielistym, jasnym odcieniu. I stosują się po prostu w ten sposób, że się nakłada odrobinę, dosłownie tyle co, może trochę więcej niż, niż główka od szpilki, ale niewiele więcej i po prostu rozsmarowuje równomiernie na, na górnej czy, no przede wszystkim górnej powiece, chociaż wyobrażam sobie, że również można stosować ją i na dolną powiekę. I potem należy ją po prostu przypudrować i wówczas ona już po prostu działa i przedłuża trwałość cieni. Chciałam powiedzieć na parę dobrych godzin, na osiem godzin, ale tak naprawdę bywało i tak, że po prostu byłam na weselu czy gdziekolwiek indziej w nocy, po prostu całą noc się bawiłam i rano po prostu jak przyglądałam się, no nie wiem, albo w godzinach <laughs> rannych, żeby nie było, że poszłam spać z makijażem, bo tego nie robię, to po prostu jak patrzyłam pod koniec takiej nocy na, na swój makijaż oczu w toalecie, to byłam zawsze zdziwiona, że cienie nadal były na swoim miejscu. Odrobinę może troszeczkę zblakły, natomiast nadal były na swoim miejscu. Jest to po prostu fenomenalny produkt. Kosztuje trzydzieści czy trzydzieści kilka złotych. Ja zawsze kupuję go w sklepie igruszka kropka p l i robię to mniej więcej raz na dwa i pół roku. Tak niesamowicie jest wydajna, mimo że używam jej praktycznie każdego dnia, nawet jeśli stosuję, no za każdym razem jak, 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 jak nakładam makijaż oczu, a nawet jeśli nie, nie, nie codziennie mam właśnie jakiś taki bardziej złożony makijaż oczu, to prawie codziennie jakiś cień na powiekach mam, choćby tą bazę przypudrowaną po prostu zwykłym pudrem do twarzy, żeby powieki tak się nie błyszczały. Po prostu w taki nie, nieatrakcyjny sposób i starcza mi na tak długi czas. I można ją zużyć do samiutkiego końca, można nawet ro-, rozciąć ją na samym końcu i, i tak jak mówię, no zużyć po prostu do, do ostatniej, do ostatniej kropelki, tak? I, i to bardzo w niej cenię. Czyli jest niesamowicie wydajna, świetne przełożenie jakości do ceny i za każdym razem jak ją odkupuję po tych dwóch i pół latach czy trzech latach mniej więcej, to się zastanawiam, czy sklep igruszka kropka p l nadal istnieje, dlatego że ja przynajmniej już nigdzie nie widuję firmy Lumene w drogeriach, produktów firmy Lumene. Niegdyś były dostępne w galeriach Centrum, w tej chwili nigdzie więcej ich nie, nie, nie widuję w drogeriach, w związku z tym No, zawsze się denerwuję, czy nadal będę mogła ją dostać. A no trzydzieści złotych, czy trzydzieści, czy nawet czterdzieści to jest niewspółmiernie mniej niż tyle, ile trzeba zapłacić za, za inne bazy tego typu produkowane przez firmy takie jak M A C czy, czy Urban Decay. Natomiast jestem bardzo ciekawa, czy któraś z Was stosowała tą bazę i na przykład mm, stosowała również te tanie bazy, Essence czy Catrice, czy one są równie dobre, dlatego że te widziałam kosztują dziesięć piętnaście złotych, w związku z tym no poważnie się zastanawiam, jeśli one tak samo dobrze działają jak, jak ta, to czy nie przerzucić się aktualnie właśnie na, na, w tej chwili na, na jakąś taką tańszą, tańszą opcję. To natomiast polecam całym sercem. A jeszcze szybciutko powiem, że w odróżnieniu od drugiej, której nie wykończyłam, która zaschła, tak jak mówiłam, że ona ma skłonność, w którymś filmiku mówiłam właśnie, że nie lubię tej bazy ArtDeco, która jest swoją drogą świetną bazą, świetnym odpowiednikiem Urban Decay, tej bazy takiej, Primer Potion, to jest to, że ona w tym słoiczku po prostu wysycha. I ponieważ ja ją naprzemiennie używam z tą Lumene, no to ona po jakimś czasie po prostu jest już nie do użytku, więc ja zużyłam może dwie trzecie tego opakowania przez te trzy lata, kiedy ją miałam i nie zużyłam jej do końca. Z jakiego powodu w takim razie mam dwie bazy, czemu nie zdecydować się na jedną? A to z tego względu, że ta baza nie podkreśla, ponieważ ma taką gładką, matową, daje gładkie, matowe wykończenie, to ona nie podbija takich srebrzystych czy jakichś mieniących się cieni. Natomiast ta, która, do której łatwiej się przyklejają cienie i ona w związku z tym jakby podbija nie tylko właśnie to, że, że cienie się mienią, pod wpływem jak nakładamy cienie mieniące się na tą bazę, to one po prostu bardziej się mienią, to jeszcze mam wrażenie, że troszeczkę podbija cienie, kolor od cieni, jakichkolwiek jakie na nią nałożymy. Natomiast jej wadą jest to, że jej się nie przypudrowuje, tylko po prostu ją się nakłada i cienie, na przykład szczególnie te w załamaniu powieki, w taki nie, nieatrakcyjny sposób się do niej przyczepiają takimi plackami i trudno je potem na niej rozetrzeć. Taki sam problem miałam niegdyś właśnie z bazą Urban Decay, um, Primer Potion. Ona właśnie miała ten, ten sam taki nieprzyjemny efekt uboczny. W związku z tym z tego względu dotychczas miałam dwie bazy, a tej po prostu nie wykończyłam i z tego względu tak sobie bym ją polecała, chyba że stosujecie wyłącznie tą, służy Wam i, i zdoła się jej po prostu zużyć, zanim, zanim ona tak zaschnie nieprzyjemnie. Myślałam, że może zamiast tych baz, które wykończyłam, będę stosować taki produkt firmy Lily Lolo, który został mi przesłany jakoś tak w lutym zeszłego roku kalendarzowego do przetestowania i to jest kolejny produkt firmy Lily Lolo, który jest w tych koszmarnych w otwieraniu opakowaniach, bardzo trwałych i bardzo dobrze, mam wrażenie, powietrzoszczelnych, natomiast bardzo trudnych do, do otwierania. I to jest taki produkt. Dostajemy dwa odcienie, jeden jest chłodny, taki wpadający w różowy, jasny odcień, a drugi jest ewidentnie taki bardziej żółtawy. Można stosować je osobno, można je mieszać, dają fenomenalne krycie jakichkolwiek właśnie tutaj żyłek na powiekach, czy, czy jakichkolwiek innych przebarwień. Nadają się właściwie dla każdego typu urody, w związku z tym, że mamy dwa różne odcienie. Zimny, ciepły, można je mieszać, to dla osób, które mają neutralny odcień karnacji. Natomiast I działają też niejako właśnie jako taki, no też korektor, tak? I najbardziej dla mnie ich działanie, działanie tej bazy jest zbliżone do paint potów firmy M A C, takich jak Painterly, czy właściwie każdych. Natomiast to chodzi mi bardziej o te neutralne, typu właśnie Painterly, które ma takie właśnie różowawe tony, czy, czy, czy Bare Study, czy Soft Ochre, to byłby bardziej zbliżony do tego, choć ten, ten żółtawy jest zdecydowanie ciemniejszy niż, ta, niż ten odcień Soft Ochre. Natomiast jest to bardzo podobny w działaniu produkt i myślę, że u osób, które mają suche powieki, czy suchą, suchą cerę i w związku z tym mało przetłuszczające się powieki, on, ten, ten produkt zdałby egzamin jako baza pod cienie i utrzymywałby cienie przez cały dzień. Natomiast ja mam bardzo tłuste powieki i ta bardzo naturalna, bardzo przyjemna baza pod cienie do powiek utrzymuje cienie w nienaruszonym stanie powiedzmy przez dwie godziny. Potem one się troszeczkę zaczynają rolować w postaci, nadal jakby są na całej powiece, natomiast jest taka kreseczka, gdzie one się bardziej gromadzą, mniej więcej w załamaniu powieki. Natomiast po kolejnych paru godzinach wszystkie cienie zbierają się właśnie w postaci jednej kreseczki w załamaniu powieki. W związku z tym ten produkt, jakkolwiek bardzo miły, no z żalem muszę powiedzieć, u mnie nie zdał egzaminu jako taka baza pod cienie do powiek per se. Nad czym bardzo ubolewam, bo bardzo mi się podoba jako konsystencja, kolor, jakby no przyjemność stosowania. Natomiast no niestety nie jest to produkt, który ja mogę polecić wszystkim. No i z tego powodu właśnie z żalem, ale będę musiała jednak no, wybrać się po, po kolejną bazę do, do cieni do powiek. Kolejny produkt, jaki zużyłam, to jest taka próbeczka, którą dostałam, sowita próbeczka, to swoją drogą. Dużą próbkę dostałam mm, od swojej koleżanki tego kremu B B, typu B B, firmy EVELINE dla cery mieszanej tłustej, w tym takim pięknym odcieniu cera jasna, tak, dla takim żu-, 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 zdecydowanie wpadającym takie jakieś takie no neutralne, tudzież bardziej, no bo ma na-, może nawet bardziej żółty ton, na pewno nie różowawy. Bardzo mi ten produkt odpowiadał, był w kosmetycznych odkryciach zeszłego roku kalendarzowego, natomiast no, w najbliższym czasie nie zamierzam kupować pełnowymiarowej tubki, ze względu na to, że jeszcze mam do wykończenia ten firmy Bell, dostępny pod, pod taką podmarką, tak, LADYCODE, dostępny w Biedronce, natomiast jak sprawdzałam jego skład, to on ma identyczny s-, skład jak taki C C Cream Smart Makeup firmy Bell, dostępny w drogeriach, choćby drogeriach Hebe czy Natura. W związku z tym i ma również bardzo wysokie oceny na wizażu, w związku z tym najpierw zużyję ten, potem będę się co najwyżej rozglądać za, za, za jakby kupię ponownie ten, czy właściwie po raz pierwszy ten, albo jakiś inny. Kolejny produkt z kolorówki, jaki wykończyłam, to jest tusz do rzęs i to jest ten firmy Maybelline Big Eyes, gdzie dostajemy za cenę jednej maskary dwie, tak naprawdę. Mamy maskarę do dolnych rzęs z taką malusieńką szczoteczką, sympatyczną, ale właśnie taki produkt Oriflame, słyszałam właśnie od Was, od widzek, czytałam, jest, ma, ma chyba podobny produkt właśnie, gdzie, gdzie mamy taką szczoteczkę mini do dolnych rzęs, czy do bardzo malutkich rzęs, cieniutkich rzęs, a z drugiej strony właśnie mamy taką porządną szczotę do, przede wszystkim myślę, że do górnych rzęs. I muszę powiedzieć, że całkiem sympatyczny produkt. Im dłużej go używałam, tym dłużej byłam z niego zadowolona. Można spokojnie nakładać parę warstw Nie kruszy się jakoś ogromnie, trzyma się przez cały dzień, czerń jest nasycona i byłam z tego produktu zadowolona. Nie o tyle, żeby piać z zachwytu, tak, i polecać go w ulubieńcach, czy w ulubieńcach roku, natomiast naprawdę przyzwoity tusz, który starczył mi na dobre trzy miesiące. Natomiast myślałam, żeby ponownie wrócić do tego EVELINE, który mimo wszystko bardziej mi służy i daje bardziej spektakularny efekt na moich cienkich, krótkich rzęsach. Natomiast jak ostatnio byłam w Super-Pharmie kupując inne rzeczy, to była taka promocja, że jeśli się zrobi zakupy za powyżej trzydzieści pięć złotych, powyżej trzydziestu pięciu złotych, to, to można kupić ten tusz za dziesięć złotych. I ja po prostu z-, z-, skorzystałam z tej promocji. Jako że lubię ten tusz, no to trudno, trudno o tusz właśnie, z którego jest zadowolonym właśnie w takiej promocyjnej cenie dziesięć złotych, w związku z tym kupiłam go z tego względu ponownie. Wreszcie ostatnia rzecz, jaką mam Wam do pokazania w tym filmiku, to jest kredka do brwi. To jest moja kredka do brwi L'Oreal Golden Brown, taka twarda, typowa kredka do brwi. Ona jest twarda, nie woskowa, tylko taka, z-, taka no, tradycyjna ołówkowa. Natomiast nie jest tak twarda, żeby to było jakiekolwiek nieprzyjemne czy trudne, żeby narysować, wyrysować nią brwi. Jest bardzo łatwa w użyciu i ma taki no jasno-brązowy odcień, tak? Taki ciepły, który do moich włosów jeszcze pasował. Niemniej jednak ja bardziej właśnie szukam takich no, nieco chłodnawych brązów do swoich właśnie naturalnie ciemno-blond włosów. Natomiast tej byłam naprawdę zadowolona. Z przyjemnością zużyłam ją do końca. Starczyła mi na osiem miesięcy, kosztowała mnie trzydzieści złotych. W promocji można ją dostać i za dwadzieścia złotych. Widziałam, że jest na Allegro. Widziałam w tym tygodniu i Wy mi również pisałyście, że bez problemu jest dostępna w drogeriach Hebe. Bez problemu jest również dostępna w drogeriach Super-Pharm czy aptekach Super-Pharm, jeśli poszukujecie tego odcienia. Polecam ją z czystym sumieniem, fajny produkt. Natomiast zastąpiłam ją właśnie takimi kredkami, że nie tyle żelowymi, co woskowymi firmy Maybelline, które są mniej nasycone w kolorze, natomiast zawierają właśnie, jak, jako że są woskowe, to po prostu ujarzmiają również te włoski na brwiach i długo się trzymają i ten kolor dark blonde, który wyhaczyłam na Allegro, ma fenomenalny kolor, właśnie taki oddający dokładnie kolor ciemnych blond włosów, czyli taki chłodny, jasny brąz. Bardzo sympatyczny produkt, mam ją również w odcieniu soft brown, regularnie dostępna jest w polskich drogeriach. Fajny produkt, szczególnie jeśli na Allegro zapłacimy za nią piętnaście złotych, a nie trzydzieści złotych, ile kosztuje w drogeriach. Natomiast cholernie niewydajny i z tego względu już w tej chwili, jako że, że, że jestem po prostu w tej chwili ciekawa, mam fazę na produkty do brwi, zakupiłam na Allegro takie kredki do brwi firmy um, Maybelline znowu, właśnie takie z serii chyba z Expert Wear one się nazywają, które też chyba są woskowe, ale nie aż w takim stopniu, są takim miksem pomiędzy twardą kredką do brwi a, o, a taką woskową i, i jestem ciekawa właśnie, jaki będą miały odcień. Wybrałam sobie odcień blond i jaką będą miały konsystencję i czy się sprawdzą. Na razie póki co korzystam z tych i jestem bardzo z nich zadowolona. Pojawiły się nawet w ulubieńcach zarówno roku, jak i grudnia. W związku z tym dla osób, którym nie przeszkadza to, że są niewydajne, to, to je polecam. Tak, i to już są wszystkie produkty kolorowe do, do makijażu, które wykończyłam w ostatnim czasie.
Teraz jestem ciekawa, jakie produkty Wy wykończyłyście, z jakich jesteście zadowolone, czy byłyście z nich zadowolone, czy nie. Jeśli używałyście którykolwiek z tych produktów, które ja pokazałam, to jak zawsze jestem ciekawa Waszej opinii. I cóż, jak zwykle mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia w następnych filmikach.